Zakończyliśmy wnioski formalne. O głos prosi pani minister Izabela Leszczyna. Bardzo proszę. A możemy się tak umówić, że najpierw wysłuchamy, co pani minister ma do powiedzenia, a potem ocenimy jej wystąpienie. Być może podtrzymają państwo swoją opinię, ale to później. Dobrze? Dajmy się wypowiedzieć pani minister.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Nie w tej Izbie i nie o tej porze, drodzy państwo. Przestańcie takie rzeczy tutaj krzyczeć. Nikt nikomu różdżki nie będzie pokazywał. Proszę bardzo.
Upominać się o ten konkurs to jak upominać się o konkursy z Funduszu Sprawiedliwości. Powinniście się wstydzić. Ja rozumiem, że prawda jest bardzo trudna dla posłów PiS-u, ponieważ po przyjściu do ministerstwa zastaliśmy listę rankingową 19 szpitali. W konkursie brało udział 39 szpitali, 20 zostało odrzuconych, 19 zostało umieszczonych na liście rankingowej. Kiedy przystąpiliśmy do podpisywania umów i pracownicy Ministerstwa Zdrowia przygotowywali dokumentację, okazało się, że nieprawidłowości to jest eufemizm. Postanowiliśmy zawiadomić Centralne Biuro Administracyjne, które
Przejęzyczenie, drodzy państwo. Proszę o ciszę, bo zaraz będziemy robić przerwy dla ostudzenia emocji.
Centralne Biuro Antykorupcyjne, ponieważ pracownicy... Nie, panie marszałku, ja przepraszam.
Dobrze, pani poseł.
Ja chcę powiedzieć to.
Ja wiem, niestety mamy do czynienia z taką salą, jaką mamy. Za chwilę przystąpimy do dyscyplinowania. A może się pan, panie pośle Zembaczyński, nie unosić? Na spokojnie. Drodzy państwo, przystępujemy w związku z powyższym do procedury dyscyplinowania sali. Panie pośle Januszu Cieszyński, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. Bardzo proszę kontynuować, pani minister.
Wysoki Sejmie, żeby CBA po 3 miesiącach kontroli,
Moment. Panie pośle Piotrze Kaleta, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu.
ten gest to dla pana jest dobry.
Pani poseł, proszę zająć miejsce na sali. Proszę kontynuować.
Powiem państwu, wstydzilibyście się, bo tam siedzą ludzie, naprawdę, i młodzież ze szkół.
Pani poseł, proszę kontynuować. Pani marszałek, pani minister nie potrzebuje obrońcy. Poradzimy sobie z tym. Bardzo proszę, żebyśmy wysłuchali w spokoju pani minister. Bardzo proszę.
Centralne Biuro Antykorupcyjne uznało.
Pani poseł, zwracam pani uwagę, że swoim zachowaniem zakłóca pani obrady Sejmu. Następnym razem będzie następne czytanie, a potem wiadomo, jak się to kończy. Bardzo proszę państwa o spokój, albo ogłoszę, albo zaczniemy zarządzać przerwy. Panie pośle Mosiński, zwracam uwagę, że swoim zachowaniem zakłóca pan obrady Sejmu. Panie pośle Janie Mosiński, na podstawie artykułu 175 ust. 3 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku. Pani poseł Joanna Lichocka, zwracam pani uwagę, że zakłóca pani obrady Sejmu. Pani poseł Joanna Lichocka, na podstawie artykułu 175 ust. 3 regulaminu Sejmu przywołuję panią do porządku. Panie pośle Jarosławie Krajewski, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. Mamy to kontynuować? Bardzo dobrze. To w takim razie po tej lekcji wzajemnej kultury i szacunku proszę, żebyśmy wysłuchali pani minister, a następnie podjęli decyzję o tym, jak oceniamy jej wystąpienie. Dobrze? Bardzo o to proszę. Pani minister, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję, panie marszałku. Centralne Biuro Antykorupcyjne uznało po 3 miesiącach, że nieprawidłowości są tak duże, że przedłużyło kontrolę na kolejne 3 miesiące. Tyle jeśli chodzi o ten konkurs. Natomiast jeśli chodzi o pacjentów onkologicznych, w lutym Ministerstwo Zdrowia rozstrzyga konkurs na 5 miliardów 200 milionów z Krajowego Planu Odbudowy, który wyblokowaliście 2 lata. Do szpitali onkologicznych w najbliższych tygodniach popłynie ponad 5 miliardów złotych. Natomiast konkurs dla szpitali, które brały udział w ustawionym przez PiS konkursie, będzie powtórzony w marcu tego roku. W sumie do pacjentów onkologicznych w tym roku popłynie 10 miliardów złotych, czego wy nie umieliście zrobić.
Dziękuję bardzo.